Tak. Tydzień temu była u nas Marzena. Została uzdrowiona i dotknięta. Duch Święty ją... Po prostu została uzdrowiona, tak? Przeżyła tutaj Boga i została uzdrowiona z...
Z czego uzdrowiona? Konkretnie.
Miała problem z, ze wzrokiem i nie widziała z dłuższego dystansu.
Ze wzrokiem.
I wracając do domu, do Warszawy, jadąc pociągiem z mężem, mąż zapytał się jej, która jest godzina, no i ona tak zobaczyła z daleka zegar. No mówi, no ta i ta godzina, nie? A on tak na nią zwrócił uwagę i mówi, a skąd ty to, jak ty to, co ty?
Ty widzisz?
Ty widzisz, co ty, nie? On, no widzę właśnie. Nie? I taka była zdziwiona, że, że widzi. Bo normalnie potrzeba okularów do tego, żeby widzieć z takiej odległości. No i została uzdrowiona z bólu pleców. No i ogólnie miała, tak, z bólu pleców, z bólu kręgosłupa. No i to doświadczyła po prostu odciążenia na swojej duszy, tak? Czyli to, co jej ciążyło, doświadczyła wolności w tym i, i, i ukojenia. Także chwała Bogu. No i to zrobiło na nią takie wrażenie, że zadzwoniła w tygodniu do mnie, no i zapytała się, czy, czy jest możliwe, żebyśmy się spotkali u niej. Ona ma parę osób, za których można byłoby się pomodlić. Też spotyka się z ludźmi, czyta Biblię, no i organizuje sobie takie spotkania z ludźmi, którzy po prostu chcą yy, czytać Słowo. No, no i tak, no jak najbardziej, tak. Tutaj oczywiście pastor polecił. Tak, zadzwoniła do mnie, dlatego, że pastor polecił, żeby tutaj zadzwoniła. No i zorganizowaliśmy takie spotkanie na sobotę. Ona, ona, ona to wszystko zorganizowała. Ona naprawdę, yy, jej gorliwość jest, można się <laughs> nauczyć od tej osoby dużej gorliwości. <laughs> Yy, także zorganizowała to wszystko. Umówiliśmy się yy, w sobotę. W... Ogólnie to powiem tak, byliśmy w pięciu, u ośmiu osób w pięciu różnych lokalizacjach. No i spotkaliśmy się z nią w pierw w szpitalu, gdzie była matka z chorym, z chorą córką i ta córka miała tą chorobę epile, epilepsję.
Padaczkę.
Epilepsję miała, tak. No więc gdy, przy, przy, gdy przyszliśmy tylko, gdy przyjechaliśmy do tego szpitala i Marzena czekała na nas przed wejściem i tak podchodzimy z Błażejem, tam witamy się, no i, i tak jak się przywitałem, tak mówię, o, mówię, o, obecność Boża tutaj jest, mówię, nie? Bo już poczułem, że jak tam już podszedłem, to mówię, coś tu będzie się dzisiaj działo, nie? No i, i faktycznie, i idę i mówię, Błażej, ty czujesz to? On mówi, ty, na rękach, mówi, czuję, że już coś ten, nie? <laughs>
Czuję, czuję.
No dobra, no to idziemy, nie? <laughs> Tak, no i y, ta Marzena nas wprowadziła do tej y, kobiety z, z tym chorym dzieckiem. Y, no i oczywiście ta matka była skupiona na to, żeby, no, spodziewała się tego, że przyjdziemy i, i po prostu pomodlimy się o to dziecko, ono zostanie uzdrowione i sobie pójdziemy. Ale jakby tutaj y, to całe spotkanie obiegło, y, to całe spotkanie y, było nakierowane bardziej na nią. Bo my wiemy, że rodzice są powiązani ze swoimi dziećmi, więc to, że pomodlimy się o dziecko, to jest jedno, ale tutaj ważniejszą część odgrywała matka, więc zaczęliśmy rozmawiać z matką i jej głosić po prostu słowo. Także Błażej jej tutaj wyłożył całą naukę.
Trochę.
Tak, całą naukę jej wyłożył o Jezusie, że umarł za nas, tak, że, że, tak, że, że tylko Jezus, że tylko Jezus i koniec, nie? Ona była bardzo otwarta, przyjmowała to słowo, które było jej głoszone i, no i też obecność Boża była po prostu w tym pomieszczeniu. No i tak, no i po prostu ogłosiliśmy jej Ewangelię, ogłosiliśmy jej słowo, po tym, po czym się pomodliliśmy o nią, o córkę. Ona oczywiście przeżyła obecność Boga, tak, odpocznienie, ciepło, o, w ten sposób, w jaki między innymi manifestuje się Duch Święty, yy, przyszło odpocznienie na, na jej duszę. Yy, czy została u, uwolniona? Gdy yy, została wys, wyswobodzona na, na tyle, na ile pozwoliła Bogu się wyswobodzić, bo ludzie, którzy po prostu gdzieś są yy, zakotwiczeni w swoim sposobie myślenia, yy, no tak nie od razu jest łatwo tym ludziom porzucić yy, pewne rzeczy. No i to ogranicza po prostu Boga w działaniu yy, w tym człowieku, tak? Dlatego, yy, no. Yy, ale nie, nie, nie odbiegając od, od, od tematu. Yy, no i pomodliliśmy się o nią, o, o to dziecko. Mm.
To może jeszcze powiem tak.
Tak, może Błażej, dawaj. Dawaj.
No, było trzeba po prostu zbombardować jej tok myślenia, tak? E, bo ludzie właśnie mają różne swoje zasady, swoje tradycje i tak dalej i im ktoś po prostu musi przyjechać i tymi osobami też potrząsnąć. Ja z tego po prostu punktu widzenia wychodzę. E, co też może śmieszne, może nieśmieszne. W momencie, kiedy Dominik zaczął się modlić, oczywiście ktoś wszedł, pani z lekami, przerwaliśmy, chwileczka.
Tak, tak. Tak.
No, znowu, znowu ktoś wszedł i cały czas ktoś przeszkadzał, tak?
Ale nie wchodził wcześniej.
To nie, nie wchodził, nie, wcześniej nie. Tylko w momencie, kiedy właśnie tutaj doszło tak do działania, coś się zaczynało dziać, tak? Ale też do ludzi, którzy będą oglądać to świadectwo, jeżeli wierzycie, zapytajcie się siebie, czy naprawdę wierzycie, czy, czy potrzebne są wam Obrazki, dodatkowe jakieś elementy, czy potrzebujecie Jezusa, czy potrzebujecie po prostu Ducha Świętego. Warto to po prostu przemyśleć, bo tu chodzi tylko o Niego. Nic innego nie pomaga, tak? Więc musieliśmy oczyścić. Ja miałem po prostu też widzenie, miałem też słowo do tej pani, co trzeba po prostu zrobić. Trzeba było oczyścić tą atmosferę, żeby móc tą naukę ulokować tam w sercu, tak? Więc poszły takie rzeczy, wierzę, że musiały iść z grubej, tutaj już grubego kalibru. I myślę, że też przez kontakt z Marzeną tutaj, która wychodzi, no niestety z tej religii, która jest powszechna tutaj w Polsce, no będą tutaj owoce z tego, tak? Może
Także no, chwała Bogu za tą kobietę, za Marzenę, za tą... Yy, ko- Jeszcze raz? Alleluja, tak jest. <laughs> yy, no i pomodliliśmy się o tą kobietę, o tą matkę z tą, z tą, z tą córką. Ta córka cały czas spała, także nawet nie mieliśmy z nią kontaktu, żeby z nią porozmawiać. Ona po prostu spała. No i też Błażej powiedział fajnie do niej, że yy, bo ona powiedziała, że ona tak normalnie nie śpi, że ona jest taka normalnie, można z nią, ona można się z nią kontaktować. Ale tego dnia akurat bardzo no, spała. No i Błażej mówi, że to, to, to jest dla ciebie, tak, że ona po prostu, że Bóg tak spowodował tą sytuację, że żebyś miała spokój, żeby mogła wysłuchać tego w spokoju, tego, co do ciebie mam do powiedzenia. Pomodliliśmy się o nich, no i pojechaliśmy dalej, tak?
jeszcze jakbym chciał was też zachęcić, bo ja też się zastanawiałem, jechać czy nie jechać, bo Dominik do mnie zadzwonił, czy jedziemy, tak? Jak wiadomo, każdy ma tam swoje jakieś zajęcia i tak dalej, ale ja powiedziałem, że, że jadę, więc jeżeli wy macie coś takiego też, skorzystajcie z tej sytuacji, bo naprawdę możecie się wiele nauczyć i Pan naprawdę błogosławi takie wyjazdy, uwierzcie mi. Także bierzcie to. Ja sobie zadałem pytanie, czy ja jestem w interesie. Jestem w interesie, więc tam jadę. Tak może jeszcze powiem, może przed końcem, że byliśmy tam od ósmej trzydzieści do, wróciliśmy w pół do dwunastej do domu, także <laughs> tak, wieczorem, także cały dzień z Bogiem, z ludźmi i uwierzcie mi to, co mówi Dominik, że kiedy my tam szliśmy do tego szpitala, obecność była wyczuwalna.
Wieczorem. O Bogu.
Już Bóg tam na nas czekał, już po prostu to miało tam się wydarzyć.
Tak. Tak.
Także mm, odważcie się, róbcie takie rzeczy.
A więc kontynuując, no bo tych miejsc było, yy, tak policzyłem, było pięć miejsc, więc pojechaliśmy do każdego, do kolejnego punktu, że tak to nazwę. Yy, no i tam czekali na nas kolejni ludzie i tam były trzy osoby, było małżeństwo, no i wszyscy praktycznie byli tak po sześćdziesiątce, ale wszyscy ludzie byli bardzo otwarci. No i tutaj nawiązując do, do tego spotkania, yy, ludzie byli bardzo otwarci, także Marzena przygotowała tutaj podłoże jakby pod to spotkanie, bo też doświadczyła o tym, co sama przeżyła, więc, więc wiara w tych ludziach, był, w tych ludziach była już zbudowana. Więc oczekiwali, oczekiwali tego, czego Marzena sama doświadczyła na spotkaniu tu u nas w kościele.
No i pojechaliśmy tam, no i jakby my jesteśmy dosyć młodymi ludźmi, porównując do, do, do tych osób, z którymi się spotkaliśmy i no i też nie wiedzieliśmy w sumie, jak to wszystko ugryźć i Błażej fajnie tutaj za, e, zaczął, bo po prostu całe, całe spotkanie to było nakierowane na Jezusa, na Słowo Boże, więc e, jakby i na Ducha Świętego, tak, więc, e, więc nauka, e, powiedzmy, że to było wyłożenie fundamentu, wyłożenie tej podstawy, czyli Słowo Boże, Jezus, krzyż, Duch Święty i nakierowanie tylko i wyłącznie właśnie w tą stronę ludzi, że pierw jest Słowo, tak?
I na Ducha Świętego. I, i na relacje.
I na relację z Duchem Świętym. No i roz, rozmawialiśmy właśnie, jak, jak to zacząć, jak do tego dążyć. Tu Błażej zadawał pytania tym ludziom, czy znają Ducha Świętego, czy znają Jezusa, czy mogą opowiedzieć nam o Duchu Świętym lub o Jezusie swoimi słowami, z, ze swojej relacji, jaką mają, jaką mają z Jezusem. No, gdy, gdy padały takie pytania, to faktycznie ludzie e, uświadamiali sobie, że o, faktycznie, no, no chyba za wiele nie ma do powiedzenia. No i to prowokowało tych ludzi do, do myślenia, tak? Czyli tu chodziło, to spotkanie było bardziej takie prowokujące ludzi do myślenia, żeby zaczęli się zastanawiać nad tym, w którym miejscu tak naprawdę są. Czy oni znają Boga, czy znają Jezusa, czy znają Ducha Świętego, czy, czy mają z Nim ten kontakt, czy, czy, to, czy, to, czy, te, czy ta znajomość, którą oni mają, jest na podstawie tylko tych frazesów takich, uczuć swoich. Czy, czy, czy mogą opowiedzieć, tak jak ja mogę opowiedzieć o Błażeju, że go znam, czy mogą w ten sam spo, sposób opowiedzieć o Jezusie. A więc spotkanie było bardzo, bardzo fajne. Co mam na myśli fajne? Że ludzie byli przyjmujący, ludzie byli otwarci, byli oczekujący uzdrowień, bo ludzie tam mieli różne bóle, tak? No, osoby starsze, no, no różne bóle, tak? Kto tam sobie może, jakie mogli mieć bóle, takie mieli, tak? <laughs> Więc yy, <laughs> także chwała Bogu.
Tak, no i Dominik oczywiście dąży do modlitwy, zawsze o tych ludzi, tak. Więc ci ludzie, no byli uwalniani, było widać też, wiadomo, że nam nie zależy, żeby ludzie upadali, tak, ale naprawdę obecność Ducha Świętego była na tyle duża, że przyszła radość, przyszedł pokój, jedna pani chciała zacząć tańczyć, już zaczęła krzyczeć alleluja, druga yy, wyrzekła się nieprzebaczenia tam do swojego zięcia, naprawdę grube rzeczy. Yy, po prostu siedzieliśmy i dosłownie słowo, które było, było prorocze, jakby do każdej z tych, z tych osób, tak. Także Duch Święty naprawdę tutaj zrobił dob- dobrą robotę, jak to Duch Święty.
A uzdrowienia?
Tak, yy, uzdrowienia, plecy przestały boleć, od razu pani mogła siadać yy, z bólem, nagle wstawała jak sarenka, także tak, Dla nas to są może takie małe rzeczy.
Tak. Już bez bólu.
My też nie, wie, nie wiemy do końca, co się tam dzieje w głowach, w duszy, w sercu, w ciele tych, tych ludzi, ale po tym, co widzieliśmy, myślę, że naprawdę Bóg postawił tam swoją pieczątkę i ci ludzie też przez kontakt właśnie tutaj z Marzeną, oni wyjdą tutaj na prostą drogę, tak? I to jest z tego takie świadectwo, że to właśnie niezależnie od jakiego jesteśmy wieku, Bóg przychodzi, może zmienić po prostu nasze myślenie bez, bez problemu, tylko po prostu trzeba tą naukę, której nie ma ogólnie, powiedzieć. Powiedzieć właśnie, kim jest Duch Święty. Zmusić ludzi do, do rozmyślania, czy ja naprawdę wiem, kim jest Duch Święty, czy ja tylko używam Duch Święty i jest wszystko fajnie, tak? Więc następna osoba, no.
Także też e, fajne było to, że jak e, Błażej mówił, tam opowiadał o, różne, o różnych rzeczach, tak? E, jakichś tam sprawach rodzinnych, jak, jak to wygląda, czy z nieprzebaczeniem, czy e, z takimi sprawami duchowymi, no i nawiązywał na przykład do ducha kontroli, e, gdzie powiedzmy no, matka kontroluje swoją córkę i, no i z tego powodu rodzą się różne, różne rzeczy. No i okazało, okazało się, że właśnie jedna osoba z tych osób tam zgromadzonych miała taką przypadłość i, i po prostu zostało to zlokalizowane.
<laughs>
I przy pierwszej modlitwie ta osoba, bo jak się modliłem się o nią, to ona cała była zesztywniała po prostu, jakby taka była cała spięta. I, i czułem tą blokadę taką. Czułem, że jak modlę się i coś, coś, coś widać, że jest obecność, ale coś blokuje. No i okazało się właśnie, że to było nieprzebaczenie do, do, do zięcia.
Zięcia.
No, że, po prostu, że jednak z tym duchem kontroli coś, coś było tu wspólnego, prawda? No i kobieta wyrzekła się tego, prosiła Boga i, no i przyszło takie uwolnienie i już ta modlitwa kolejna, już była inna jakość tej, tej, tej modlitwy była przy kolejnym razie, kiedy uświadomiła sobie to, że, że musi przebaczyć innym, tak samo jak Jezus nam przebaczył, że w tym jest wolność i, i ona to zrobiła, także chwała Bogu. No i tam jeszcze była kolejna osoba, też się modliliśmy, znaczy no modliłem się o nią i, no i doświadczyła uwolnienia, tak, zaczęła płakać, zaczęła się tam przewracać i tak dalej. No i tak właśnie później doświadczyła uwolnienia. Z czego, z czego doświadczyła uwolnienia? Z lęku, ze strachu, z czegoś, co ją ciągle gniotło, ciągle jakieś było potępienie, ciągle jakieś oskarżenie, jakaś niemoc.
Tak, jej syn też umarł w właśnie takim mm, średnim wieku, tam chyba miał trzydzieści parę lat, tak?
No powiedzmy tak.
Co, co coś koło tego, także też no, trauma dla rodziny, dla, dla rodziców, tak? Jakieś po prostu niefajne rzeczy i obciążenie, tak?
Tak, no i kobieta zaczęła właśnie po modlitwie Tam skakać, mówi, że będzie tańczyć i, i halleluja i tak dalej, i tak dalej. Przyjeżdżajcie częściej. No dobrze, <laughs> okej, no my też zapraszamy. <laughs> Także <laughs> tak.
Tak, zapraszaliśmy też do nas
No i stąd pojechaliśmy do... No i tam pomodliliśmy oczywiście, dostaliśmy ciasto, kanapki, po prostu wszystko super.
wodę.
Eee, cały program, tak.
Cały prowiant.
Stamtąd pojechaliśmy do kolejnej pani. No i, no i właśnie wchodzimy do kolejnej pani, ta pani jest okuli. Miała dwa tygodnie temu, jechała rowerem do kościoła. Jechała do jakiegoś kościoła dwa tygodnie temu, no i upadła na rowerze. I od tamtego czasu y, siedzi w domu po prostu i siedzi sam, no siedzi w domu tak i, no i ma, ma boli ją ten, tam kręgosłup, pośladki, wszystko ją boli. No i ona taka jest osoba, wierzy w Boga i tak się zastanawia, czemu Bóg to, czemu Bóg tamto, czemu Bóg, Bóg tego. No i tam właśnie Boże jej wygłosił, mówi, mówi o Jezusie, e, mówił o Ewangelii, mówiliśmy o tym wszystkim, o czym mówiliśmy tym wszystkim innym ludziom, czyli o Jezusie. <laughs>
Tak, ale też fajnie zadałem jej pytanie, dlaczego ten wypadek się zdarzył? No bo ona jechała do kościoła, no tak, tak nie fajnie, nie?
A jakiego kościoła? Tego na K?
Bardzo popularnego w Polsce. I, i zadałem jej pytanie, <laughs> jakby, czy, dlaczego tak się stało? Ona mówi, może Bóg chciał mi coś powiedzieć, żeby może coś zmieniła. <laughs> Ja nawet nie musiałem tego mówić, tak? I właśnie o to chodzi, że właśnie Duch Święty robi całą pracę. Ja tylko wchodzę i odpowiednie puzzle po prostu do tego mogę dobrać, tak? Więc były po prostu takie nauczanie było szybkie właśnie o Ewangelii. Znowu o relacji, bo to było naprawdę bardzo mocny jakby e, dzień, który cały czas była mowa o relacji, o Słowie Bożym, o tym, że Bóg jest Ojcem, że On nie robi nam krzywdy, nie daje nam wyzwań, których my nie przejdziemy i żeby po prostu cały czas być blisko Niego, ale nie przez książki inne, nie przez jakieś elementy, które są dodatkowe, tylko przez relacje, przez nastawienie serca, przez czytanie słowa i przez też dziękczynienie, tak? Czyli prosta, prostota, bo Bóg jest prosty, Bóg jest Ojcem, każdy, kto ma Ojca, wie, że wystarczy do Niego przyjść, Ojciec kocha, wystarczy po prostu z Nim być, nie trzeba po prostu na Niego, nie trzeba pracować na tą relację, relacja już jest, tak? Więc y, znowu była modlitwa, Dominik zaczął y, tutaj y, za panią się modlić, usiadła, wstała, upadła, wstała, głosiliśmy dalej, ból odszedł, trochę odszedł, potem znowu, potem znowu, coraz mniej, coraz mniej, potem ja się modliłem, napełniałem właśnie Duchem Świętym, usiadła, <laughs> wstała.
Tak. Tak.
<laughs> Naprawdę, jak przyszliśmy, nie była zadowolona, ale jak wychodziliśmy, już była wdzięczna, już zobaczyła coś, coś jest nowego.
Tak.
Wierzymy, że Duch Święty naprawdę odmienił tutaj. Przyszło zrozumienie, przyszła mądrość, coś się złamało, coś, informacja, która poszła, po prostu Myślę, że nastawiła jej serce w odpowiednią stronę. Sama powiedziała też, że czytam za mało Biblii, a na to też po prostu był nacisk na relacje ze Słowem, z Duchem Świętym. E, tak.
Tak, ten, ta różnica pomiędzy wejściem a wyjściem po prostu była kolosalna, bo kiedy przyszliśmy do tej kobiety, ona była taka zrezygnowana, bez nadziei, ten wyraz twarzy też to wszystko pokazywał, a kiedy wychodziliśmy, no to była, była jak, nie wiem, była jak po, po spotkaniu na kościele, że tak powiem, no, rozweselona, napełniona, naprawiona, wyswobodzona, więc bardzo to było dla nas budujące, no i ona też była zmotywowana do Słowa Bożego, bo to na to jakby tu był, był kładziony nacisk, żeby ludzie zaczynali czytać Słowo Boże, a żeby po prostu bardziej pilnowali Słowo Boże niż książki, niż żeby szukali swojej personalnej relacji z Duchem Świętym, z Bogiem, z Jezusem, a nie budowali swoją relację na podstawie relacji innych ludzi. I, i na to był nacisk. No i tu pomodliliśmy się, też wyszliśmy i pojechaliśmy do takiego pana. <laughs> Do takiego pana pojechaliśmy z Marzeną, tam obok parę domów. No i, e, no i przyjechaliśmy, tak, pan nas wpuścił i, i też zaznaczę, zaznaczę, że do każdej osoby, w każdym miejscu, w którym byliśmy, głoszenie było zupełnie inne. To było jakby prowadzenie Ducha Świętego było tak, dopasowane dopasowane do osoby, bo kiedy przyjechaliśmy do tego człowieka, to był taki starszy pan, myślę, myślę, że po siedemdziesiątce, ale to już było inaczej, to już było tak konkretnie, od razu, bez owijania w bawełnę, kim my jesteśmy, co chcemy zrobić, po co przyjechaliśmy,
Dopasowane do osoby i do potrzeb. Kim jest Jezus? Co On dla nas zrobił?
kim jest Jezus, tak. Tu też po prostu taki, takie było prowadzenie z tym człowiekiem. No i ten człowiek to przyjmował, tak. On miał problemy z sercem, miał,
Nie pamiętam.
miał taką, miał jakiś...
Ale migotanie przedsionków miał, rozrusznik serca założony i jeszcze jakąś chorobę, której teraz nie wymówię.
Tak, tak. No i, i też przyjmował, przyjmował to słowo, które mu głosiliśmy. My mówiliśmy o aspekcie duchowym wiary w Jezusa, bo, bo ten człowiek miał bardzo dużą wiedzę na temat spraw ludzkich, na temat tego poznania i, i wiedzy ludzkiej.
Tak, tak, dużo książek oczytanych, duża wiedza, ale po prostu pokazywaliśmy ten aspekt duchowy, jak duch, że Bóg jest duchem i jak działa to wszystko w świecie duchowym, takie po prostu mechanizmy.
Tak.
I też bardzo fajnie, bo my mówiliśmy jakąś informację, on słuchał. On nam coś mówił, my słuchaliśmy. Bardzo taka fajna, przyjemna rozmowa, bez jakby wchodzenia, bez zaprzeczania i tak dalej. Widać było, że po prostu to słowo do niego wchodzi. W którymś momencie ja zauważyłem też, że po prostu już dotykał go Duch Święty, że już zaczął po prostu te oczy takie, wiecie, tak, jak to się mówi, szklanki w oczach. Eee, no i czy modlimy się? No oczywiście, że się modlimy, tak? I Dominik znowu działał tutaj.
Tak, tylko jeszcze chciałem jeszcze powiedzieć o, o tym sercu, nie?
No.
Że, jak, że on miał problem z sercem i, i my jakby takie było powodzenie, żeby nawiązać do tego nieprzebaczenia w sercu.
No. A, no, no, no.
I, i ja zadałem mu pytanie, powiedziałem, yy, wiesz co, ja zadam ci pytanie, a ty powiedz mi pierwsze imię, które przyjdzie ci, ci do głowy, nie?
Ja mówię, czy ktoś cię skrzywdził w twoim życiu, tak, tak że pamiętasz o tym, nie? Jakie twoje, jakie imię przychodzi ci do głowy? A on mówi, Sławek. Ale to już było dawno, nieprawda i coś tam, nie? Ale przyszło mu do głowy, gdyby człowiek miał to, przebaczył temu człowiekowi, to nie pamiętałby o tym, tak? Bo to po prostu byłoby wymazane. Ale jednak, jednak Duch Święty mu powiedział jakieś imię, prawda? I teraz mówiliśmy mu o, standard, o standardzie ludzkim i standardzie Bożym. Że to, co się może wydawać człowiekowi, to jest, to jest takie, a dobra, ale jednak Bóg na to zwraca uwagę, to, że to było tu jednak, jednak to powinno być inaczej. No i e, pomodliliśmy się, on przebaczył temu człowiekowi e, i też doświadczył takiego, e, on to opisał, że po prostu czuje się dużo lżejszy po modlitwie, czuje się taki, że jest inaczej, nie? Że, że to jednak to obciążenie przyszło na, na niego. Także
Tak, ale też była właśnie widoczna w nim taka nadzieja, radość, coś, coś spadło z niego, co tyle czasu go po prostu obciążało. Yy, zupełnie inny człowiek, tak? Powiem wam, takie jeszcze zauważyłem, jak się wchodzi, są przeważnie małe pieski, jorki. One zawsze szczekają, gryzą i tak dalej. A ten nie. Ten był miły. <laughs> Także też wierzę, że Duch Święty po prostu to nawet psa ustawił. <laughs> Że my przyjeżdżamy, to są takie szczegóły, ale tak, to wszystko jest, to wszystko się składa, jak człowiek sobie tak o tym porozmyśla.
tak, no i później od tego pana pojechaliśmy do pani, do szpitala, do domu spokojnej starości, tak się mówi?
Sanatorium, tak, tak, do spokojnej starości. Na Syjonie.
Na Syjonie. Się nazywa Na Syjonie. <laughs> Zrobiłem zdjęcie. No i właśnie jak, jak weszliśmy, to zapytała się nas tam ta pani, skąd my jesteśmy, a mówimy, że z Syjonu jesteśmy. <laughs> A ona taka wspólnota, mówi, nie, nie, z Syjonu.
Nie, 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 nie zrozumiała niestety nas, ale...
<laughs> Prosto z Syjonu. Tak, ale... No i weszliśmy tam do tej y, pani. Y, ona leżała, nie, nie było z nią kontaktu, nie było tutaj, y, po prostu spała, otwierała oczy, spała, otwierała oczy. Pomodliliśmy się po prostu o nią, powyganialiśmy to.
Tak, tam Alzheimer, taki już taki mocno zaawansowany.
Tak, pomodliliśmy się o nią, wypędzaliśmy to, co tam y, po prostu przychodziło, to co widzieliśmy. Y, I na tym y, poszliśmy, tak, no i na tym się skończyła nasza wyprawa, że tak powiem. Także chwała Bogu za to wszystko i, i naprawdę dużo się nauczyliśmy. Yy, tylko wnioski trzeba wyciągnąć teraz i, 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 i żeby to wszystko jeszcze bardziej owocowało. Także chwała Bogu.
Amen.